Te 15 lat zweryfikowały wiele też celów na przyszłość. I na pewno jednym z tych celów jest silniejsze jeszcze zaangażowanie się w ochronę przyrody, bo my od 7 lat jesteśmy jedynym ministerialnie zarejestrowanym ogrodem botanicznym w naszym regionie. Jest ponad 40 ogrodów botanicznych w Polsce zarejestrowanych i my jesteśmy jedynym w województwie lubuskim, także to sprowadza na nas pewne obowiązki, ale i przywileje. Na przykład możemy hodować, uprawiać, zdobywać rośliny ginące, zagrożone, chronione, po to, żeby je oczywiście zabezpieczać. I to jest tak naprawdę najważniejszy cel obok edukacji i prowadzenia badań naukowych.
Jest to coraz bardziej atrakcyjne miejsce też dla turystów, dla mieszkańców Zielonej Góry, do odwiedzania tego miejsca. I myślę, że te różne funkcje, czyli nauka, edukacja, również turystyka się doskonale tutaj łączą i pozwala to na promowanie uczelni i Zielonej Góry.
Byłem niedawno w ogrodzie botanicznym Uniwersytetu Wrocławskiego, który liczy no grubo ponad 100 lat. I tak sobie myślałem, kiedy ten nasz ogród botaniczny będzie tej wielkości. Mamy 15-lecie ogrodu botanicznego i rzeczywiście już widać, że ogród nasz się rozwija. Myślę, że potrzeba jeszcze wielu, wielu lat, żeby te piękne drzewa i rośliny tutaj się na trwałe zadomowiły, ale cieszy mnie to, że mogliśmy dzisiaj posadzić dąb burgundzki, czyli przyczynić się do tego, żeby tych roślin było więcej.
Współpraca z Uniwersytetem Zielonogórskim i miasto, które włożyło to, że ten ogród wygląda tak, jak wygląda. Tysiące ludzi, którzy spacerują tutaj corocznie z swoimi pociechami. Myślę, że kolejne kroki, rozszerzeniem o mini zoo, kolejne elementy, które będą przyciągały, to tak naprawdę edukacja ekologiczna, edukacja przyrodnicza dla naszych najmłodszych, a jednocześnie też punkt, w którym można odpocząć, przyjść, poczytać książkę, siedząc na ławce w pięknych okolicznościach przyrody.